Dzwonią po ojca Mateusza, mówi spokojnie, easy, easy, easy. Dla mnie 3 morderstwa na Manhattanie, it's no problem.
Menażki koła gospodyń wiejskich to moja dieta. Jestem naprawdę rozbawiony.
Co by było, gdyby? Poważne analizy abstrakcyjnych scenariuszy. Zapraszają Robert Karpowicz i Bartosz Gajda.
Ostatni łyczek. Panie redaktorze, co należy powiedzieć?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uszanowanie.
Dzień dobry, miło ci widzieć. Bartek Gajda.
Robert Karpowicz.
No to uwaga, na początek polecimy filmowo, tak żeby cały świat o nas usłyszał.
Okej. Dawaj.
Co by było, gdyby ojciec Mateusz
Mhm.
dział się w Nowym Jorku, a nie w Sandomierzu? Wiadomo, ja wiem, że to niedaleko.
Mhm. Niedaleko, niedaleko pada jabłko od Sandomierza.
Nie, to jest od Sandomierza. <laughs> Są jabłka sandomierskie? <laughs> Grójeckie są.
Big Apple.
Okej.
Na pewno w pierwszym odcinku ukradliby mu rower.
<laughs> Na Bronxie. <laughs> Akurat tam miałby akcję i tak. Tam ma parafię.
Parafia na Bronxie.
Parafia na Bronxie. No, przynieśliby mnie do tego Jackowa, do tego Chicago, to nie, nic, cały czas Nowy Jork. Ile można? A dlatego jabłko, widzisz, bo to jest miasto przecież nadgryzionego jabłka.
I tu... No Big Apple, no.
Big Apple, nie?
Tak. No, ale by miał dużo roboty, bo dużo morderstw tam chyba, duża przestępczość, nie?
Jest tam trochę, no coś tam słyszałem, że się dzieje, rzeczywiście.
A bo z drugiej strony by, wiesz, wszyscy gangsterzy, jo, słyszeliście? Mateusza tu przenoszą. Jo, jesteśmy zgubieni! Nie, tylko nie Mateusz!
Nie, nie. You know what, you know what. Pierwsze co, to trzeba mu rąbnąć bicycle.
Nie gadaj z nim, bo cię omami!
<laughs> Bo powstawałyby, wiesz, raperskie utwory na mieście o wielkim bohaterze ojcu Mateuszu, Father Matt.
Aha. Father Matthew. Father.
<laughs> Ale to, bo to jest w ogóle kupiony ten, nie? Patent.
Patent tak, ale nie sądzę, żeby amerykański.
To jest chyba włoskie.
Może tak być.
No. Rzeczywiście, że Amerykanie nie wpadli na to, że można na rowerze i że ksiądz na rowerze może być detektywem.
Ale kiedyś był... <laughs>
<laughs> Najlepszym. Ever.
Ale był ksiądz i zakonnica kiedyś, co rozwiązywali.
Też było. A, to było amerykańskie.
No i przychodzi do nich Mateusz i mówi, słuchajcie, jest sprawa, bo musicie już iść na emeryturę.
No.
<laughs> Teraz ja.
What, what, what?
<laughs>
No co ksiądz, ojciec Mateusz mówi? Yes, it is.
Płot, płot, płot.
Płot, płot, płot.
<laughs> Tam, rower mam tam, gdzie płot. Płot tam jest przywiązany, znaczy rano był, nie wiem czy teraz.
<laughs> I tam wpada do niego sprawa, że wiesz, jest jakieś potrójne morderstwo na Manhattanie. Dzwonią po ojca Mateusza, mówi spokojnie, easy, easy, easy. Ja, I'm from Sandomierz, so dla mnie 3 morderstwa na Manhattanie, it's no problem, it's no problem. <laughs> Siada na bicykla, 3 kółeczka dookoła Manhattańca, centralny park i już wszystko wie.
Przyprowadzam. Ma, to on.
<laughs> To jest on.
<laughs> I on, ała, ała, sorry, sorry.
<laughs>
Sorry, kurczę.
I za karę mi jeszcze napompujesz koło.
O, ustami. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na to, ale ojciec Mateusz zna każdego w Sandomierzu.
Mhm. Mhm. Tak. I każdy zna jego...
I każdy zna ojca Mateusza.
Więc w Nowym Jorku musiałoby być tak samo.
Znaczy musiałby być rzeczywiście proboszczem największej parafii nowojorskiej. To na pewno by mu jakoś pomogło.
Na Wall Street. <laughs>
<laughs> Może powinien być tam biskupem w ogóle. <laughs> No bo to jest kawał miasta do ogarnięcia, nie?
No kawał.
Ile tam? 20 parę milionów, nie?
No na pewno jakby był mecz New York Knicks, to by pokazali. Dzisiaj jest Spike Lee i ojciec Mateusz!
<laughs>
<laughs> Dziękuję, dobra, dobra. I wszyscy, patrzcie tam! Tam jest kradzież! <laughs> I taki zły. Wytropił na żywo.
I ojciec Mateusz wtedy bierze tą swoją sutannę, zarzuca i leci. <laughs> Ale pytanie, czy wiesz, czy on rzeczywiście znałby wszystkich w Nowym Jorku i czy wszyscy jego by znali? No okej, no ta parafia parafią, ale czy przechadzałby się, powiedzmy, po Fifth Avenue?
Mhm.
<laughs>
<laughs> Fa Square, Central Park jest w Nowym Jorku, Times Square.
Nie, <laughs> yeah. Times Square. I na Times Square w ogóle byłyby takie gigantyczne te LEDy z ojcem Mateuszem, nie? <laughs>
Tak.
Guess who's coming?
I czy grałby go dalej Żmijewski?
A kto?
Przepraszam, że zapytałem.
No, może Tom Hanks, ale wątpię.
<laughs> Kolejna gdybałka. Co by było, gdyby influencerzy współcześni żyli w PRL-u?
Mhm. Mhm. Okej, ale mamy internet w tym PRL-u, tak? W sensie jest Instagram, jest TikTok.
Albo nie. Albo telegazeta i radio i telewizja. Albo ulica.
No tak. Pytanie, czym by się chwalili i co mogliby reklamować, nie?
Nowe relaksy.
<laughs> Relaks Nowy Targ. <laughs>
One były z Nowego Targu, no.
Tak. Słuchajcie, jestem tutaj w fantastycznym domu turysty. <laughs> Mają kaloryfer. <laughs>
<laughs> Tak, można odkręcić na czwórkę.
Można, jest ciepło, jest przyjemnie. W recepcji jest radiotelefon, więc można spokojnie zadzwonić na centralę, żeby połączyli z innym województwem.
Serdecznie polecam to schronisko.
<laughs> Serdecznie polecam. Tak. Przyjeżdżajcie tu, jest naprawdę superówka. Jest klawo.
A jeśli wędliny, to tylko od Wandy. To tutaj jest najlepsza podwawelska spod samego Wawela. 60% mięsa. 58, ale to jest prawie 60.
Tak, i uwaga, wystarczy tylko 1/10 kartki na mięso. <laughs>
<laughs> Kartki, kartki. I jakbyśmy jeszcze poszerzyli to nasze gdybanie, jakby rzeczywiście w PRL-u był TikTok albo...
Mhm. No, ja jestem za tym, tak. Powinien.
<laughs> Żeby można było kręcić rolki, nie?
Aha.
I w kolejce różne.
Stoisz po rajstopy, nie?
<laughs>
<laughs> Widzisz, że tam cienko, bo jesteś 186 i trzeba to jakoś urozmaicić, nie? Hej, hej! Dzisiaj w GSS Poem będą rajstopy cieliste! Bijajcie do nas, a na razie sprawdźcie tutaj te ruchy! I tam do Krzysztofa Krawczyka na przykład, nie?
I trendy by powstały.
<laughs> Tak. Statkiem piękny rejs.
Parostatkiem po rajstopy. Po rajstopy do Wandy.
<laughs> No. Do Baltony po co się chodziło do Baltony? Po klocki Lego i po dywany.
O, gdzie, stary? Mnie tam nigdy nie wpuścili. <laughs>
<laughs> A byłem w Peweksie kiedyś.
Ja też byłem w Peweksie, ale...
Byłem takim prawdziwym oryginalnym Peweksie. Zakochałem się.
Ja pamiętam, że pierwszy raz widziałem na żywo Lewisy.
Aha, ja Coca-Colę widziałem pierwszy raz tam.
<laughs> Levi'sy i o.
No to dobra, wiadomo, że Peweksów nie można by było reklamować, no bo to takie, wiesz, trochę nie dla ludu, nie?
Mhm. Dieta pudełkowa w takich menażkach.
To nie. A były takie harcerskie.
<laughs> No tak!
Tu zupa, tu kotlet, tu ziemniaki. Było, było.
Menażki koła gospodyń wiejskich, Słupsk.
Haha.
To moja dieta.
Tak jest.
Co my tu mamy?
To aluminium trzyma 42 minuty.
Co tu jest? Ziemniaki, bardzo dobre ziemniaki dzisiaj tłuczone. Tutaj kotlet z czegoś, nie wiem z czego.
No na pewno nie z tego, co myślicie.
Ale bardzo dobre zamienniki <laughs> oryginałów.
<laughs> Myślę, że spokojnie by się influencerzy w tym odnaleźli i mieliby swoich obserwujących, nie?
Na pewno by coś wymyślił. Tak.
A wiadomo, kto wszystkich by ich obserwował? UB.
<laughs> Mieliby na tacy mieli.
Krótko.
Podpisz tutaj.
<laughs> Widziałem, jak reklamowałeś ostatnio Wranglery i Lewisy.
<laughs>
Skąd?
Tu masz piękne dzwony z Bistoru.
<laughs> Jaki masz nick na TikToku?
Bistor.
No tam Bolo. Będziesz TW Bolo. <laughs> Dowiesz się wszystkiego o influencerze Kolo.
Nick Modniś. <laughs> TW Modniś.
Tak. O właśnie, a jest ten modny tata, jakieś takie, nie?
Mhm.
Wiesz, tam taty piara.
Że parentingowe rzeczy takie, jak wychowywać?
No, ale jakiej ksywy mogliby mieć? Takie PRL-owskie.
Ojczym. <laughs> Konkubent.
Modny konkument.
Modny pan.
<laughs> Modny pan. I takie, i żonobijka, nie? Która jeszcze wtedy tak się nie nazywała, bo ta moda dopiero wchodziła.
To dopiero się rozprzestrzeniało.
To się dopiero rozkręcało.
No tak, no ale co gdyby nie PRL?
No, modny pan.
<laughs> No.
<laughs> I modna pani. No ładnie by było. Jak wychowywać dzieci.
Mhm.
Jak przede wszystkim
Był taki świetny sketch
Mana.
Mana i Materny. Czy bić dzieci?
<laughs> To byli influencerzy.
To byli influencerzy. Uwaga, wjeżdża gruby temat.
Okej.
Co by było, gdyby w Czterech Pancernych oni zamiast psa był kot?
What if four grenadiers instead of dog were a cat. To taki dubbing po angielsku.
Mhm. <laughs> Kompletnie tego nie planowaliśmy. Wyobrażasz sobie? Do domu wrócimy, piecu napalimy.
Że wymienimy żwirek.
<laughs> Wywalimy kuwetę. <laughs> No, Szarik jeździł z nimi, nie? W tym czołgu.
Tak, więc kot też by musiał.
Ja ksywa dla kota.
Z czterech pancernych?
Mm.
Mina.
<laughs> Mnie bawi.
Ta mina.
Tak głupie, że mnie bawi. <laughs> Ona by była, nie?
Uważaj na minę. Ta kotka, kotka, kotka.
<laughs> To byłaby kotka. Kotka, tak.
<laughs> Wykastrowana.
Wykastrowana. No, bo żeby wiadomo tam.
Ale to w drugim odcinku, w pierwszym jeszcze by miała ruję.
Tak.
Jedziemy na Berlin.
Stąd pierwsze niepowodzenie <laughs> zdobycia Berlina. Bo mina miała ruję.
<laughs> Musieliśmy jechać do weterynarza.
<laughs> Grigori, co się dzieje? Jedź z miną do weterynarza. Trzeba ją wykastrować.
No ale czy ten kot, jak tylko by byli w lesie, to by nie uciekł, albo za wiewiórką pognał.
To raczej pies.
Za wiewiórką? Na drzewo?
No, a nie, koty też, one też skubańce.
No.
Co się rusza, to musi być ukatrupione.
Budzą się, a ona z takim ptakiem.
<laughs>
Dla ciebie. Przyniosłem.
Odłamkowy ładuj, moment, muszę minę podrapciać. Nie. Tak mi się tu ułożyła, jeszcze nie strzelamy. W ogóle wojny by się skończyły, nie byłoby wojny. Jakby żołnierze jeździli z kotami na kolanach.
Takie słodkie kociaczki.
No, przecież to wiesz, to ciągle się domaga drapania, nie? Masz kota?
Nie.
Ja mam kotkę w ogóle.
Okej.
Ona ma trochę utrudnione wejście do domu przez mojego psa.
Okay. Gonią się?
I jedną stronę. <laughs>
<laughs> Ktoś kogoś goni.
Ale już jest tak nauczony mój pies, że jak moja kotka podchodzi pod takie drzwi balkonowe już, tarasowe, no to on się oczywiście rzuca na tę szybę, po czym ja mówię chase do łazienki i on <laughs> ding, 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 biegnie do łazienki, chce być zamknięty, bo wie, że zaraz kotka wejdzie i on sobie będzie mógł tam, wiesz, na nią naszczekać, nie?
Mhm. Mhm. Do łazienki. No, no. I w łazience, wiesz, tu zaraz będę miał kotka, zjem sobie kotka.
<laughs> Zaraz będzie kotka. I to było w czwartym odcinku <laughs> Czterech Pancernych.
No takie te koty, no.
Mhm.
Chyba że jakieś inne zwierzę mogło być w czterech pancernych. Borsuk.
<laughs>
Czterej pancerni
Leniwiec.
i gekon.
<laughs> Bo leniwce tak wiszą na tych gałęziach. Na lufie by wisiał.
Zara.
Jedzie, wiesz, T-34. Nie strzelaj, leniwiec wisi.
One są pod ochroną!
<laughs> Miałoby to sens.
Kolejną gdybałkę podsunęła Aleksandra Milińska 3309.
Mhm. Mhm.
Spoko, taka.
To nie, to jest porządny stan konta.
Jak na rękę to spoko.
3300. Mieć, a nie mieć, nie?
<laughs> I podsunęła, co by było gdyby dzieci zamiast do szkoły chodziły do pracy.
No. <laughs> O, to by mi rano śniadanie robiły.
<laughs> Ten, kto wstaje pierwszy, robi śniadanie.
<laughs> Tak jest. <laughs> Na którą masz lekcję? Jakie lekcje? Do roboty idę, daj mi spokój.
<laughs> Na którą masz jutro do roboty.
<laughs> Tak. Wracają dzieci z roboty.
<laughs> Zmęczone.
Tak, zmęczone.
<laughs> Trzeba im dać jeść.
Tak. Lekcje odrobione.
Jakoś tak. <laughs> A to my byśmy chodzili do szkoły wtedy?
Daj mi spokój. A my byśmy chodzili do szkoły.
Stare konie.
O mój ty Boże. Lepiej nie.
I pod szkołą, wiesz, taki sklepik i wiesz, ci wagarowicze, te chłopy stare.
<laughs>
Nie, może nie idziemy dzisiaj na matę.
I dzieci byłyby nauczycielami, no bo byłyby w robocie. No.
Karpowicz, co ty tam jarasz?
<laughs> Ja ci dam te papieroski, ja ci dam, mówi siedmiolatek.
Który przyszedł do roboty. <laughs>
Przyszedł do roboty. Mówi, zaś z tymi staruchami się będę użerał.
I ten, co starsi, mogę się wysikać, ale na serio. <laughs> Serio potrzebuję.
<laughs>
Co pół godziny.
No.
Ja już, panie magistrze, ja już nie skoczę przez tego kozła. Ja już nie dam rady, naprawdę.
Tak, wracają dzieci ze szkoły. Coś mi się wydaje, mamuś, że nie dostanę tego awansu. <laughs> Chyba jednak Karolek. <laughs> Lizus, no.
Lizus.
No łazi koło prezesa, mówię ci, no.
Lizus, bo to Lizus. A nic nie robi.
Nic.
Tylko
Nic. Na taśmie cały czas ja robię.
wszystkie maile ja odpisuję.
Tak.
A on to tylko zbiera i forwarduje.
No, no. Także chyba niestety w tym roku na wakacje chyba nie pojedziemy. <laughs> No.
Ej, znowu będę...
Nie wiem, mamo, może pod namioty, no.
I rodzice wysyła się rodziców na wakacje do chrześniaków, a nie do babci.
<laughs> Do kuzynostwa.
Albo do babci.
No, <laughs> tak.
Jezu, jadę do babci. Mnie wysłało dziecko mnie do babci.
<laughs> Do ferie.
No i teraz, czy dzieci chodząc do pracy miałyby jakieś premie? I co to by były za premie?
<laughs> Klocki.
To też mi przyszły klocki.
<laughs> Tak, nie?
<laughs> Albo talon do smyka.
Wiadomo. O, O, tak jest, tak jest. To byłoby super.
Albo jakieś te monety z Minecrafta, albo fałdolce. <laughs>
Fałdolce to byłby taki benefit, wiesz, że zamiast tych sportów jakichś takich innych, nie? To po prostu fałdolce.
Zamiast multisporta jest multifałdolec.
<laughs> Tak. Tak jest, tak jest. No i raz do roku jakby nowy świat w Minecrafcie, nie? No.
No i parę skinów to tak, wiesz, dzisiaj w tym miesiącu wygrałem, fajne skórki wygrałem.
<laughs> Tak jest. Ale ci najmłodsi pracownicy, nie?
Mhm. No.
Ci co tak 5 lat już idą do roboty, czy tam mniej, nawet 3-4 już, <laughs> no, co zrobić?
No.
Życie, no życie, no do roboty, do roboty, nie?
No tak, no to życie, życie, robota to robota, samo się nie zrobi.
No tak, ale mieliby uwzględnioną drzemkę.
<laughs> Leżakowanie w robocie.
Leżakowanie, tak, tak, tak.
<laughs> Po obiedzie normalnie, obiad 11 i leżakowanie.
<laughs> Tak, normalnie. Tak. Który gotują dzieci. <laughs> Co dzisiaj owsianka?
I się wiercam w robocie.
<laughs>
Śpij, zamknij oczy i śpij. Po prostu śpij. Postaraj się zasnąć.
Fajne by to było. To by było, gdyby wszyscy mówili jak Bogusław Linda. I to podesłał nam Patryk Stiller 5010.
Uuu, solidny stan konta.
Ach, Patryk.
No, dziewczyny, zwróćcie uwagę na ten nick. Tam jest piątka z przodu.
Patryk ma piątkę z przodu. <laughs>
I nie chodzi o uzębienie. Słynne kultowe cytaty.
Mhm.
No to wiadomo, że jak pani cię bierze do odpowiedzi, to mówi, że nie chce mi się z tobą gadać.
Ale to w ogóle do wszystkiego by pasowało.
Do wszystkiego.
Do wszystkiego. Bileciki do kontroli. Nie chce mi się z tobą gadać. <laughs> No szef, no to wiadomo. W szkole, nie no wszędzie. Wszędzie, doskonałe by to było. Właściwie niewiele więcej Bogusław Linda musiałby mówić.
<laughs> Człowiek, który wystarczyłoby, żeby powiedział to jedno zdanie.
To załatw... Tak. Nie chce mi się z tobą gadać, to wyjaśnia wszystko. Na wszystko, to jest odpowiedź na wszystko.
I jeszcze tam był jakiś, że jak czegoś nie zrobisz, to zabiję ci matkę. Nie mam matki, to babkę i prababkę.
Było coś takiego.
A czy Linda kiedyś powiedział coś wesołego?
Huu.
Bardzo jest to śmieszne, co tutaj robicie, chłopaki. Jestem naprawdę rozbawiony. No a jakbyś na przykład szedł ulicą ciemną, szemraną i podbił do ciebie typ i mówił, dawaj telefon?
Mhm. No, ale mówiłby to jeszcze głosem, bo no wszyscy, nie?
A wszyscy by mówili, oddawaj telefon, gnoju, bo ci zaraz <laughs> odstrzelę ci łeb, rozumiesz?
Bo co? Co ty wiesz o zabijaniu?
Ty stara dupa.
Dupa jesteś. <laughs> A to też fajne. Też do wszystkiego by pasowało, nie?
Do wszystkiego by pasowało.
Cokolwiek, zrób obiad. Ty stara dupa jesteś.
<laughs> Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za dzisiejsze gdybanie. Serdecznie się polecamy. Robert Karpowicz, Radio ZET, podcast Co by było gdyby.
I Bartek Gajda. I czekamy na wasze gdybałki, które wpisujecie w komentarzach. Wpisujcie masowo.
Masowo. Cześć.
Bye, bye.
Co by było, gdyby? Wszystkie odcinki znajdziesz na YouTube, Player Radio ZET.pl oraz w najpopularniejszych aplikacjach podcastowych.